Kilka dni temu dziwna, przypominająca ćmę kreatura pojawiła się w twoim życiu i od tamtej chwili trzepot jej skrzydeł nie dopuszcza do twojej głowy żadnych nowych myśli. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku Jesteś tym, co tworzysz. Każdy twórca prędzej czy później będzie musiał się zmierzyć z tak zwanym kryzysem twórczym, albo inaczej kreatywnym blokiem. I nie mówię tutaj o braku motywacji, bo ona z reguły podczas odwiedzin tej ohydnej istoty jest. Mówię o momencie, w którym siadasz przy biurku, masz coś napisać albo narysować, ale twoja głowa jest pusta. I co gorsza, ten stan zdaje się powtarzać za każdym razem, kiedy chcesz wziąć się do tworzenia. Czy ja miałem kiedyś kryzys twórczy? Tak. Setki razy. Dlatego oto przed wami 4 rady, jak sobie z nim poradzić. Zaczynajmy. Po pierwsze, nie bój się zrobić czegoś słabego. Czasami brak pomysłów nie wynika z tego, że rzeczywiście nie mamy pomysłów, a z tego, że wszystkie wydają nam się słabe i dość brzydkie. To się zdarza szczególnie wtedy, gdy pokazywanie naszych tworów światu nie jest zbyt częste, przez co zaczynamy traktować naszą twórczość nie jako ciągły proces, a jako pojedyncze dzieła. I prawdopodobnie ze strachu przed krytyką zakładamy, że każdy nasz kolejny twór musi być lepszy od poprzedniego, co w praktyce jest niewykonalne. A strach to idealna pożywka dla kryzysu twórczego, tej istoty, która przysłania ci myśli. Dlatego, żeby zlikwidować ten lęk i pozbyć się tej blokady, warto od czasu do czasu zrealizować coś słabego. Nie masz dobrych pomysłów? Zrealizuj jakiś, który uważasz za zły, bo potem kolejny będzie wydawał ci się lepszy. Rada numer 2. Wyrwij się z kontekstu. Wiele osób, które zaczyna robić kreatywne rzeczy, zapomina, że nasz mózg, żeby tworzyć nowe pomysły, potrzebuje paliwa, potrzebuje mieć z czego je tworzyć. Z reguły na początku naszej nowej pasji mamy tego paliwa dużo, bo zbieraliśmy je przez całe nasze dotychczasowe życie. Ale to, jeśli będzie ciągle wykorzystywane, a jednocześnie nie będziemy go uzupełniać, szybko się skończy. I nagle się wypalasz i masz kryzys twórczy. Na szczęście paliwo to da się w dość prosty sposób uzupełniać. Chyba najszybciej poprzez wyrwanie się z kontekstu swojej codzienności. Możesz iść w nowe miejsce, przeczytać książkę, którą wcześniej nawet byś się nie zainteresował. Albo naucz się wykonywać swoją pasję, ale w inny sposób. Im dalej to coś będzie od tego, co robisz i o czym myślisz każdego dnia, tym lepiej, bo dzięki temu zyskasz nowe inspiracje, nowe paliwo dla twojej kreatywności. Po trzecie, naucz się, kiedy odwiedza cię wena. Naprawdę mało osób jest w stanie włączać i wyłączać swoją kreatywność na zawołanie. Dlatego warto nauczyć się, kiedy nasz mózg działa na tych zwiększonych obrotach, bo być może nie masz pomysłów wtedy, kiedy siadasz do tworzenia, tylko dlatego, że robisz to w niewłaściwym momencie. Na przykład ja najbardziej kreatywny jestem po wypiciu pierwszej kawy pod prysznicem I w momencie, kiedy kładę się spać. I zawsze staram się wykorzystywać te chwile do myślenia o scenariuszu albo o nowych filmach. I oczywiście nie zawsze jest możliwość usiąść i zacząć tworzyć w takim momencie, dlatego warto w takiej chwili mieć przy sobie najważniejsze z narzędzi każdej kreatywnej osoby – notatnik. Albo jak żyjesz w XXI wieku, to warto mieć na telefonie jakąś szybko uruchamiającą się aplikację do zapisywania pomysłów. Przyjrzyj się też, kiedy dokładnie masz te kreatywne momenty. Na przykład, kiedy wymyślasz te super odpowiedzi na kłótnię, którą przegrałeś 3 dni temu, albo w myślach planujesz wakacyjny wyjazd. I postaraj się wcisnąć w te momenty twoją kreatywną pracę, albo chociaż robić notatki, które możesz wykorzystać później. I ostatnia rada, bardzo ważna, ale warto podchodzić do niej ostrożnie. Poukładaj sobie życie. Czasem kreatywny kryzys nie bierze się z braku inspiracji albo niewiedzy na temat tego, jak działa nasz umysł, a z tego, że coś nas przytłacza. Nowe pomysły nie przychodzą do nas, bo nasz umysł wierci jakaś myśl. I 100% naszej energii, chcąc czy nie chcąc, poświęcamy właśnie na nią. Problemy w związku, problemy finansowe, problemy w pracy lub szkole, to wszystko może wywołać kryzys twórczy. I tutaj są dwa rozwiązania tego problemu. Pierwsze, tymczasowe, to zacząć tworzyć na temat tego, co nas przytłacza. Drugie rozwiązanie to poukładać sobie życie, czyli po prostu pozbyć się tych myśli, które nas przytłaczają. I żeby nie było, nie mówię tutaj, że musisz doprowadzić swoje życie do jakiegoś perfekcyjnego stanu. Nie, ale dobrze zrobić w swojej głowie trochę miejsca do twojej kreatywnej pracy. I czasem jedynym sposobem na to jest rozwiązać, co nie zawsze jest jakieś super przyjemne, swoje codzienne problemy. To było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłem. Oczywiście wszystkie dzisiejsze rady wynikają z moich doświadczeń, dlatego pytanie do was, a szczególnie do osób, które tworzą albo wręcz tworzą zawodowo. Jak wy radzicie sobie z pustką w głowie? Napiszcie w komentarzu. I pamiętaj, nie ma się czego bać. Cholera, nie mam pomysłu na jakieś kreatywne zakończenie, więc do widzenia?